Cześć! 11 października będzie premiera najnowszego odcinka Produkcji bez chaosu. Odcinka, w którym będę opowiadał o tym, że często pracujemy w firmach, a nie nimi zarządzamy. Odcinek głównie będzie skierowany dla właścicieli, prezesów czy dyrektorów firm. Ale będzie też wyjątkowy, ponieważ będę miał zupełnie darmowy prezent i to ważny prezent ze względu na to, żeby wyjść właśnie z tych czynności bieżących, a wejść w rolę zarządzania. Będzie to aplikacja bardzo prosta i przejrzysta do tego, żeby móc zmonitorować swój dzień pracy i swoje czynności. Aplikacja, w której będziesz mógł zapisać to, co robisz, ale też podzielić to według własnych swoich kategorii. Dodatkowo będzie tam analiza swojego dnia na bazie wykresów i tabel w podsumowaniu tygodniowym czy miesięcznym, która umożliwi Ci wyciągnięcie wniosków, które z tych czynności powinieneś oddać, przekazać, oddelegować. W odcinku również będę o tym mówił, jak ten proces uwolnienia powinien wyglądać, jak sobie można z nim po prostu poradzić. Więc zapraszam Cię na najbliższy odcinek Produkcji bez chaosu w piątek. Do zobaczenia, cześć.